Niniejszym skazuję was na dożywocie w lochu i pokaz prawdziwych tortur średniowiecznych.
Wow, prawdziwych tortur?
Brać ich!
Biorę ich. O matku!
Do lochu z nimi!
No to klops. Szczeźniemy tutaj w tym lochu. Co my teraz mamy zrobić? Gdzie jest narrator, kiedy jest potrzebny? Pokaz średniowiecznych tortur. Fu, ale się dałem nabrać. Ałała! Oj, oj, moje paluszki! Przegryzę te dyby, co mnie więżą. Aj, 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 aj. Co dalej? O nie! Póki pali się ten ogień pode mną, nie będę próbował dalszych akrobacji. Spróbuję dosięgnąć. O, proszę. Co ty tam kombinujesz? Super! Już czułem, że mi się paluszki zaczynały wędzić.
Kretes postanowił wykonać stójkę w poziomie, licząc, że uda mu się przepalić jedną z lin, na których wisiały dyby.
Narrator! W samą porę, bo już nie wiedziałem, co postanowić.
Przepraszam za spóźnienie, ale nie mogłem was znaleźć w tych lochach. Mroczno tu i niebiesko. Poprosił o wyjęcie knebla Reksio.
A gdybym się tak bujnął? Aj, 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 aj. O, proszę. A gdybym się tak bujnął? Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. I go...
Reksio był wolny. Natychmiast ruszył, aby oswobodzić Kretesa.
Mógłbyś być w stosunku do mnie bardziej delikatny. Słusznie. Wydostańmy się stąd jak najszybciej.